Pistolet H K U S P. Jeden z najbardziej wytrzymałych pistoletów naszej strzelnicy. Ten egzemplarz na pewno wystrzelił już dużo sztuk amunicji i w dalszym ciągu działa. Ładowanie pistoletu H K U S P i obsługa. Po załadowaniu magazynka, po wpięciu go do rękojeści, należy przeładować broń. Broń jest załadowana, gotowa do strzału. I teraz przy napiętym kurku możemy albo zabezpieczyć kurek poprzez, e, poprzez e, przesunięcie dźwigni bezpiecznika do góry na pozycję S, czyli safe, bądź jeżeli chcemy już strzelać, musimy odbezpieczyć ją na pozycję fire. Jednocześnie ten bezpiecznik jest też tak zwanym dekokerem, czyli zrzuca kurek bezstrzałowo. Musicie nacisnąć ten kurek mocno w dół, żeby musicie nacisnąć tą dźwignię mocno w dół, żeby zrzucić kurek bezstrzałowo. Tak? Rozładowywanie pistoletu. E, tutaj mamy dźwignię do zrzutu magazynka, inaczej niż w większości pistoletów. Są to takie skrzydełka po dwóch stronach. Bardzo często ciężko jest to nacisnąć kciukiem, dlatego polecam naciskać palcem środkowym dłoni prawej, tutaj z prawej strony. Rozładowywanie pistoletu. Wyciągamy magazynek, naciskając zrzut magazynka. Następnie blokujemy zamek w tylnym położeniu. W to wycięcie musi nam wejść tutaj, zatrzask zamka musi nam wejść w to wycięcie. W ten sposób. Kontrola komory, kontrola gniazda magazynka. Zrzucam zamek, strzał kontrolny i mamy broń rozładowaną. Rozkładanie pistoletu. Eee, ważne jest to, żeby tym wycięciem dojechać do tego momentu, żeby móc wypchnąć ten pin z drugiej strony. Tak? I ja teraz sobie tutaj położę palec, nie będziecie tego widzieć, ale będę naciskał z tej strony palcem, żeby móc wypchnąć ten pin. O, zobaczcie, po, po tej drugiej stronie. Tak? Teraz przytrzymuję sobie ten zamek i wyjmuję całkowicie ten pin. Widać? Tak, ten zatrzask zamka. I zamek zjeżdża mi do przodu. Zamka klasycznie już wyjmuję sprężynę oporopowrotną i lufę. I tu mamy pistolet częściowo rozłożony do czyszczenia. Przy czyszczeniu prosiłbym zwrócić uwagę znowu na czoło komory nabojowej. Oczywiście lufę, żeby dokładnie przeczyścić. Tutaj wnętrze zamka, no i tutaj wnętrze szkieletu jak najbardziej. Składanie pistoletu U S P. Wkładam lufę do zamka w ten sposób, że zostaje mi ona zareglowana. Następnie sprężynę oporopowrotną za pomocą tych tutaj, tego ząbka muszę włożyć w to miejsce i zablokować ją tutaj na tym zębie e, na lufie.
Zablokowany. Następnie nasuwam, zobaczcie, od, od tego momentu tutaj tych szyn ee, zamek na szkielet i jadę do samego końca, tak żeby o, dojść do tego momentu, gdzie to wycięcie równa mi się z tym miejscem tutaj na pina i wbijam pina, po czym mogę zsunąć. Sprawdzam, czy pistolet jest sprawny, czy się blokuje zamek, blokuje się zamek w tym położeniu. Działa.